Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Atos i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dosłownie niedawno moja baza weszła na trzynasty level i macie tutaj większość tego, co tutaj jest do zaoferowania. Trochę się pozmieniało, jest oczywiście magazyny na dziesiątce, trochę się ulepszyły tutaj produkty. Dobra, to tak, odbierzemy sobie jeszcze tutaj taką nagrodę, tu nagrodę sobie weźmiemy. Co jeszcze jedno? O, może być. Dobra, weźmiemy, obra. Jest i nagroda, dobra. Pomożemy tutaj. Tutaj jest pewnie atak i tak. Trzeba będzie tu wybudować em, kolejnego kierowcę, tylko nie wiem, którego w sumie wybrać. Jamesa, Bartona czy Meredith. Um, właśnie nic tu nawet nie widzę. Dobra, co by tu wziąć w sumie? Food River. Dobra, wybierzemy sobie Jamesa. A co? I mamy już czterech. Możemy już czterech. Mamy czterech, możemy cztery budowy. Ja jestem za, bardzo za tym. Dobra, tego przeniesiemy jeszcze tu. Dobra. I tak, co mamy? Mamy jeszcze tu odebrania coś takiego. Jest, bardzo cieszę się z tego, bo zawsze coś jest. Dobra, co możemy tutaj jeszcze wybudować? Tutaj się buduje i tak. Food. Na razie kasy nie będę yy, yy, nie będę yy, dawał, żeby zbudować, żeby zbudować, co zbudować magazyny, ale już niedługo. Dobra, budujemy sobie jeszcze tak, tak. Dobra, i jeszcze tutaj hop, hop. Dobra. Dobra, to jedno już tutaj idzie. Sobie radyjko też puścimy. A co? Dobra. Co jeszcze możemy tu zbudować? Możemy zbudować jeszcze coś takiego. To idzie tu jedno i już idzie tu kolejne. Tak jest. Co jeszcze może tutaj iść? Tutaj już nic. Tutaj też już nic. Tutaj też już nic. To tak, tutaj też i militarny. Barak. Jest i kolejny barak. Jestem bardzo za. Dlaczego? Już wam mówię. Ponieważ już mamy trzeci pojazd. No to budujemy trzeci pojazd opancerzony. Mamy jeszcze jeden szpital. No to jeszcze jeden szpital dajemy tutaj i też budujemy. Dobra.
Czy coś jeszcze tu można zbudować? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, to... To nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Czyli zostały magazyny. Dobra, czyli w sumie będziemy budować teraz magazyny. No to dobra. No to budujemy magazyny. Najpierw jedzonko i magazyn numer jeden. Woda. Magazyn numer dwa.
Construction complete.
Paliwo. Niestety już nie mamy kasy na paliwo nawet. A czy mamy na coś innego? Na jeszcze jakiś? Nie. Dobra. Czyli na razie nic nie zbudujemy. Chociaż można zbudować przecież ten magazyn.
Work, work.
Yy, dobra. No tak, najważniejsza rzecz. Zmienić yy, klasę na tradera. Jeszcze zobaczę tylko, czy da się tutaj coś. Nie. Dobra. No to zmieniamy klasę na tradera. Tak jest. To musi po prostu być trader. Po prostu musi. Żeby bardzo dużo kasy było. I żeby też jedzonka było więcej. No. Ja już jestem bardzo zadowolony z tego. Chwila, jeszcze coś. Klasę. Market mogę zbudować nawet. Nawet market. Dobra, to zbudujemy market sobie tutaj. Chociaż przydałoby się gdzieś tutaj zbudować, ale nie mam za bardzo miejsca nawet, żeby to tu zbudować. I nie wiem, co by tutaj z tym zrobić. Dobra, zbudujemy sobie to tu.
Gonna boom!
To zbudujmy. Dobra. To niech to się już tu buduje. A ja sobie jeszcze dobuduję wodę. Niech woda tutaj się dobudowuje.
Roger that.
I niech buduje się jeszcze... Aha, nie mogę na razie. Dobra. Ale mamy za to... Jeszcze nie, ale mamy zaraz trzeci. Trzeci barak. Kurde, ale się cieszę, kurde. Ale fajowo. Dobra. Yy, okej. Dobra, w sumie mogę dać tutaj yy, badanie. I w sumie... O, jeszcze tu mam kasiorkę, to kasiorkę weźmiemy. A co?
Construction complete.
Dobra. No i w sumie nawet, nawet wszystko wyszło. Fajnie. Dobra, tu się zbudowało, to, to tutaj też trzeba to rozbudować. Dobra, zaraz tu się coś buduje, a tu jest ten barak. Dobra.
Dobra, dobra. Czy coś jeszcze tutaj mamy do zrobienia? Chyba na razie nie, ale możliwe, że mamy... Tak jest, za darmo helikopter.
Construction complete.
To akurat się może przydać. Wchodzimy, trade, sell, wodę, bo wodą to najlepiej. I do widzenia, take off. Czy mogę jeszcze raz? Nie, nie mogę jeszcze raz wezwać niestety. No szkoda. Dobra. siedem godzin się buduje, no cóż. Dobra, tutaj może się ulepszać. Za sześć sekund będzie gotowy barak. Dobra, jest gotowy barak.
Construction complete.
I zobaczmy, co my tu w nim mamy. W sumie nic ciekawego, ale barak jest. Chwila. Jak mamy tak, aha, to w takim razie można... Jest kolejny, kolejny, kolejna półka. Dobra. Hoppa, hoppa. Hop, hop, hop. Albo nie, na razie niech tak będzie, niech tak zostanie. Na razie i tak nie będę tego budował. Yy, to nie na razie. Właśnie, będzie trzeba jeszcze wybudować tutaj. Będę miał już kolejne T pięć chyba. Tak, T pięć. A tak to jeszcze można przecież teraz zbudować to. Bo jest kasiorka. Już nie ma kasiorki na nic, ale jest przynajmniej kasiorka. Dobra. Jest jeszcze jedno do tutaj babunie wylosowaliśmy. Wylosowanie i jeszcze do budowy. Bu, bu, budowy. Yy, to bym musiał chyba, tylko że to godzinę aż trwa. Na razie te mniejsze rzeczy tutaj. Tak jak to.
Roger that.
I tak jak to. Dobra.
I'm coming through.
No i jest pięknie, fajnie. Kurde, bo teraz jest coś takiego, że mogą na wyprawę iść ci, ci budowniczowie na cztery, osiem, nie, cztery, sześć, osiem, dwanaście godzin. I teraz no jak nocą pójdzie, to dużo zbiorę.
Construction complete.
I na przykład zbierają, na przykład zbierają coś takiego. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. A to akurat są bomby, i, a to są opony. Dobra. I to można sprzedać. Na razie tego nie sprzedaję, bo to jest na czarną godzinę. Ale za to zdobyłem e, pięćdziesiąt takich prezencików. No trochę więcej, ale teraz zostało pięćdziesiąt, bo trochę wykorzystałem. I, rozpo- i weźmiemy to na trzy części. Na trzy części to sobie weźmiemy, to tak. Co dostaliśmy? Dostaliśmy super ticket.
Yy, kasę. Yy, medale i exp.
Construction complete.
Dobra. Weźmiemy sobie teraz to na pół. I też w sumie to to samo, tylko że trochę lepsze. I teraz kolejne. Tak samo, tylko że lepsze. Dobra. Czy coś jeszcze mogę tutaj dać, wziąć? Chyba nie. Dobra. Skoro nie, to idziemy, idziemy, idziemy tu. Idziemy tu i mogę przecież... Proszę pomarańczowego. Szkoda, są fioletowe. Dobra. E, też poproszę pomarańczowego.
Construction complete.
Niestety są najlepsze fioletowe. No cóż, bywa. Dwóch nowych. Jeden taki. Jeden to jest Secret Keeper, a drugi... Drugiego chyba nie ma. Dobra. No. No i coś takiego fajnego. Yy, kaso-, kasiorkę za radisza też można wziąć. Dobra, co mogę jeszcze tu wykorzystać? Czy coś jeszcze mogę tu wykorzystać? Hmm, chyba nie. Chyba nie mogę już nic wykorzystać. Dobra, idzie woda jeszcze.
Move it.
Idzie woda i idzie jeszcze rafineria.
Do I have to?
Nie rafineria, tylko... Bo rafineria to jest tam do żelaza. Tak? Tak. To jest... Nie, nie pamiętam, jak się fachowo to nazywa, ale, ale to jest wydobywacz ropy. Dobra. Yy, szybko idzie ta kasa. Mamy, i to jest bardzo dobre. I mam, i mam zamiar jak najwięcej zgromadzić tej kasy, a dopiero później yy, najwyżej zmie-, zmienić, yy, zmienić, co zmienić? Zmienić klasę. Dobra. Mogę tutaj tradeować ze wszystkimi. Trade, czyli mogę wysłać. Tak? Tak jest. Aha, bo tu jest jeszcze podatek od tego. Dobra. To nieważne. Dobra, i mamy jeszcze trzy abandoned mansion. Czyli mogę kupić coś. Hmm. Interesujące. Bardzo interesujące. Dobra, czy coś tutaj kupić? W sumie nie. Na razie nie, nie potrzebuję nic. Nic nie potrzebuję, bogaty jestem, nie potrzebuję. Dobra, czy coś jeszcze tu mogę ulepszyć? Takiego fajnego. Tutaj zaraz to będę rozbudowywał.
To ile trwa?
Hey, check out the timer.
To trwa półtorej godziny, to nie warto. Bo tu trochę za długo, to zrobię po odcinku.
Construction complete.
Czy coś tutaj takiego jeszcze szybkiego? Tu ile się? osiem minut. No w sumie osiem, tylko nie mam materiałów do tego. Yy, chwila, bo tu coś wybudowałem. Szpital wybudowałem. Ile? dziesięć minut. To trochę długo niestety. O, tutaj się skończyło.
Construction complete.
To idziesz. I tutaj też się skończyło, to też idziesz.
Do I have to?
Dobra. trzy minuty. Dobra, jest pięknie, super. Super poszło. Aha, ktoś chyba nas atakuje. Zaraz zobaczymy. To, to, albo scout, scout, scout. Chwila, co? A, wraca już. Tylko kto nas tutaj atakował? Al H G L. I on Ra-, Raloriza atakował. Uuu. Kurde, to był zdesperowany. A właśnie. Zobaczmy, jak tam nasz koperek. Gdzie jest tutaj nasz koper? Bo koper normalnie w trzy sekundy umie zrobić takie rzeczy ze swoim miastem, że jak tylko mrugniesz, to już ma dziesięć leveli zwyż. Widzicie tutaj... O, koper. siedemnasty już poziom. siedemnasty poziom, milion mocy i siedemset osiemdziesiąt jeden jednostek obronnych. No to proszę was. E, to tak, no to jeszcze idzie tutaj w sumie...
Work, work.
Mm, w sumie idzie jeszcze do elektrowni tutaj ropa, bo tutaj nam trochę już e, brakuje prądu. Dobra. Czy coś jeszcze tutaj? Minuta do końca. Coś tu do, piszą. E, nie, w sumie nie. Nic ciekawego. Tylko prezesik się wita, to ja też się przywitam. Siema, prezesik. I cześć Mech.
Job's done.
Dobra. I tak, mamy tu wszystko tu zrobione, zrobione. By trzeba tu trochę uporządkować, bo tu trochę tak, tak, no tak, no tak, tak trochę bałagan jest. Tak jak na przykład tutaj, bo tutaj jest porządek. Ale bym musiał tu trochę uporządkować, ale to wtedy, kiedy tutaj już odblokuję tutaj te działeczki tutaj, a wtedy będę miał możliwość manewrowania. No. A, Dobra, czy coś jeszcze tutaj? Chyba nie. Dobra, to trzydzieści sekund i tutaj zaraz się kończy. A tu dwie sekundy nawet. Dobra.
Construction complete.
No to rozbudowujemy już na kolejny poziom.
I'm coming through.
Tutaj też za chwilę nie. No, chodź, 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 jeszcze dziesięć sekund. Dobra. siedem, pięć. Dobra. By jeszcze można kogoś zaatakować, tylko że za bardzo mi się...
Construction complete.
A właśnie, to jest taki głupi pomysł, na który wpadli w sumie wyż-, wyższe sfery w tej grze, najlepsi gracze, żeby zrobić N A P dwadzieścia. Było N A P dziesięć, teraz jest N A P dwadzieścia. N A P dwadzieścia to jest taki, e, to jest taki, to jest taki sojusz między dwudziestoma najlepszymi sojuszami. Zaraz pokazuję. Rankingi. Alliance Power Ranking to jest drugie od końca. To tutaj. I tak. My jesteśmy szóści. Kiedyś było do R K B B dwa. Tutaj. Ale teraz jest do Alliance pięć pięć sześć trzy pięć F E. I teraz trzeba patrzeć wszędzie, czy jest pięć minut, trzeba patrzeć, czy jest w tym sojuszu ten N A P dwadzieścia, czy nie. I wtedy dopiero można zaata-, zaatakować. To jest właśnie trochę dziwne. Dobra. Radyjko jest już tutaj gotowe, to sobie odpalimy. Dobra. I na ty dzisiaj byłoby to wszystko. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Przykro mi, że jest tak rzadko te odcinki się pojawiają, ale szkoła wzywa i niestety nie mam za bardzo czasu. No ale zapraszam też na Discorda, do sojuszu tutaj. Sojusz nazywa się Polski Bastion. Jest na, ym, jest na serwerze na świecie sześćset trzydzieści pięć, więc zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.